Ziemia póki krąży i trwa, tak wiele daje nam co dnia. Zachwyca nas niebo pełne gwiazd, a rankiem błękit nieba słońca blask. Ziemia w krąg, niby wyspa wśród fal, ofiaruje nam życia dar. Od morskiego dna aż po góry szczyt ochrania nas i kocha jak nikt. Więc czas, by już docenić ją, nie niszczyć lasów, pól i łąk. Nie wolno nam zatruwać rzek, by czysty był morza brzeg. By w dal przez wielką ziemię wciąż iść, bądźmy dla niej lepsi już dziś. By nam kwitła ziemia i świat przez wiele lat.
Jeśli nie rozwiniemy komunikacji miejskiej, to pewnego dnia się podusimy. I transportu wodnego, by ograniczyć ruch ciężarówek.
Racja. I nie zapomnij o ścieżkach rowerowych.
Mhm.
No, już cię wyprzedziłem, to przez ciebie.
Nie trzeba się było wpychać na trzeciego.
Co się z wami dzieje, dzieci?
Wyprzedzał mnie w okropnym korku i to jest w porządku, mistrzu?
On nawet nie potrafi hamować, ten osioł za kierownicą.
No, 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 spokojnie. Powiedzcie mi, w co wy gracie?
No więc projektujemy na konkurs miasto...
To ma być miasto przyszłości. Wygrywa najbardziej ekologiczne.
Brawo, doskonale. Wy też w to gracie?
Nie, mistrzu. My budujemy domy, w których są ekologiczne mieszkania.
Też świetnie. Dokąd doszliście?
Pokażemy od początku, tak będzie łatwiej.
Pewna firma zburzyła nam stare budynki w zamian za gruz, który posłuży jako podstawowa warstwa autostrad.
O, ho, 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 to doskonały wtórny surowiec.
A budowanie z wtórnego surowca jest tańsze, za to drewno i cegły pochodzą z tego regionu.
Cegły to doskonały izolator, drewno z recyklingu, czyli produkcja 20 razy tańsza niż produkcja stali. Brawo!
I okna od południa, potrójne szyby, kolektory słoneczne na dachu, łazienki bez wanien, tylko prysznice w toaletach z płuczki na 3 i 6 litrów i pozyskiwanie wody deszczowej.
O, doskonale, doskonale! Czy wiecie, że w naszych domach 30% wody zużywamy w toalecie, a domy pochłaniają ponad 40% energii wytwarzanej na świecie i są największym źródłem zanieczyszczeń? Brawo!
Nie powiedziałeś o żarówkach.
Oszczędzających prąd.
I o selekcji kompostu i innych odpadów.
To ma być miasto idealne, samowystarczalne i bez zanieczyszczeń.
Wiesz, że Chińczycy mają to w planie? A czemu nie my?
Teraz zostawiam was samych, przyjdę później.
Jak mistrz to zobaczy, dopiero się zdziwi.
Te ścieżki rowerowe. Genialne! Zero hałasu i żadnych spalin.
A to? Co to jest?
O! Co ta fabryka robi w centrum miasta? Zabieramy ją stąd.
Dobra, nic tu nie zmienia i jest super.
O!
Jeszcze tylko kilka pasów szybkiego ruchu wzdłuż wybrzeży i proszę, problem korków rozwiązany.
Tylko trzeba wszędzie montować klimę.
I jeszcze problem osób nie mogących korzystać z miejskiej komunikacji.
Musi być w mieście możliwość wynajmowania małych elektrycznych samochodów. A gdzie podzieją się ludzie, którzy przyjadą do miasta i będą chcieli w nim na przykład zamieszkać? I co zrobić, by miasto rozrastając się nie pochłaniało wsi?
Zbudować bardzo wysokie wieżowce. W końcu to dotyczy przyszłości, no nie?
Ogrzewanie, klimatyzacja, oświetlenie – żaden problem. Kolektory słoneczne i wiatraki.
Czemu nie mielibyśmy używać energooszczędnych żarówek, które świecą 10 razy dłużej, a zużywają 4 razy mniej prądu niż tradycyjne? Niezłe oszczędności.
Nie czują się tam zbyt dobrze. Chyba lepiej im będzie w terenówkach z klimą.
Uwaga! Ilość dwutlenku węgla przekroczyła bezpieczną granicę. Zbyt szybko podnosi się temperatura. Alarm!
Przecież nie damy się pokonać kilku stopniom temperatury. Klimatyzacja na full!
Tak!
Spisaliście się na medal. Wasze miasto ma świetne wskaźniki. Użycie energii odnawialnej, problem transportu rozwiązany, racjonalne konstrukcje, redukcja gazów toksycznych i cieplarnianych. Brawo, dzieci!
To są wszystko rozwiązania, które już dziś można by zastosować.
Mistrzu, powiedz, ile wieków minęło od czasu, gdy ludzie zaczęli stawiać domy, które potem ulepszali?
Od neolitu minęło chyba kilka tysięcy lat.
Och, nie, oni mieszkali w jaskiniach.
12, o...
Wcale nie. To człowiek prehistoryczny mieszkał w jaskiniach. Każdy to wie.
Nie, nie masz racji.
Nie? Więc jak to było?
Jak to było?
Opowiedz nam, mistrzu, jak człowiek wtedy mieszkał?
Tak, będziemy lepiej wiedzieli, skąd przybywamy i dokąd zmierzamy.
No cóż, to długa historia. To domy pierwszych małpoludów. Byle jakie schronienie na łonie przyrody. To wszystko, bo oni wciąż się przemieszczali w poszukiwaniu pożywienia. Trzeba było poczekać kilkaset tysięcy lat, zanim zaczęli mieszkać w jaskiniach. Zaledwie 30 tysięcy lat temu człowiek z Kromanią, a więc już współczesny, wniósł do jaskiń trochę wygody, a nawet sztukę.
Usiądź bliżej ogniska, to się ogrzejesz.
A kiedy powstały prawdziwe domy?
A co to są prawdziwe domy? Takie jak ten?
Czy jak te? Dla ich mieszkańców, wędrowców, którzy podążali za swoimi stadami, to były prawdziwe domy, zbudowane z materiałów znalezionych na miejscu. Kiedy człowiek udomowił zwierzęta, mógł się osiedlić i zapuścić korzenie. Oto jego pierwsza wioska.
Muszę przygotować coś do jedzenia.
To prawda, że w tym czasie istniały już na Bliskim Wschodzie domy i miasta takie, jakie mamy dzisiaj. <laughs> No prawie takie. Pierwsze z nich to leżące na terenie dzisiejszej Turcji Çatal Hüyük.
Heh, pokręceni ci murarze. Jak oni stamtąd wyjdą?
Widzicie, jak na tamte trudne czasy domy nie były źle pomyślane.
A, za mną! Tam są! Widzisz ich?
Tutaj! Walić mocno, aż się tam dostaniecie! Tutaj, szybko! A, tutaj, szybko! Hej, cicho! Zaraz was dopadniemy!
Domy jednak miały pewną wadę. Nie chroniły przed deszczem. W tym samym czasie, jak głosi legenda, w Babilonie zbudowano wieżę Babel. A my jesteśmy w Rzymie, o bogatej już architekturze, jednak mało solidnej. Dolne piętra wznoszono z kamienia, ale górne z drewna, które łatwo się pali.
O, pożar! Pali się!
W dziele zniszczenia pomagało czasem <laughs> szaleństwo cesarzy, ale domy budowano coraz solidniejsze. Jako materiał służyło drewno, cegły bądź miejscowy kamień.
A to Holandia w roku 1600 z jej czarującymi domkami o bardzo wąskich fasadach, bo od szerokości domu płaciło się podatki. Podobnie było we Francji. Po rewolucji przemysłowej ludzie ciągnęli do miast i fabryk. W Anglii budowano dla nich takie oto osiedla. Rok 1885. Pierwszy drapacz chmur w Chicago. 1930 Chrysler Building, a po nim Empire State Building w Nowym Jorku. Resztę znacie, bo to już nasze czasy.
A te wszystkie współczesne arcydzieła architektury, o których tyle się teraz mówi?
Zaraz do tego wrócimy, obiecuję. Dziś ponad połowa ludności Ziemi żyje w miastach, które stają się coraz większe. Liczba mieszkańców Meksyku, najbardziej zanieczyszczonego miasta na świecie, powiększyła się w ciągu 50 lat dwudziestokrotnie. Tokio wraz z przedmieściami ma 37 milionów mieszkańców, o wiele więcej niż Wielka Australia. Tak, miasto jak jakiś smok, wszystko pożera.
<laughs> Miasto smok, zabawne.
Pożera energię, powietrze, wodę, przedmieścia, wsie, a oddaje zanieczyszczenia. W nagrodę za wasz model ekologicznego domu i miasta proponuję wycieczkę tam, gdzie takie pomysły już zrealizowano. Co o tym myślicie, hmm?
Chyba ciekawe byłoby porównanie z nimi naszych pomysłów.
Chętnie zobaczylibyśmy takie miasto jak nasze. <laughs>
A my chcielibyśmy zwiedzić BDZ pod Londynem. Podobno jest to pierwszy na świecie przykład miasta całkowicie ekologicznego.
Chętnie odwiedzimy Kurytybę w Brazylii, bo to miasto modelowe.
Ja z nim nie pojadę, bo on się ciągle wygłupia. Wolę jechać z wami.
Dobra, zgoda. Mogę jechać do Brazylii.
Nie, do Brazylii to ja pojadę.
Nie, właśnie, że ja. Mówiłeś, że...
Nie, ja!
Spokój!
Posłuchaj, gramy w orła i reszkę. Orzeł, ja wygrywam, reszka, ty przegrywasz.
Zgoda.
<laughs> Zobacz, wygrałem! Moje będzie Rio, głowa cukru, Copacabana i wszyscy...
Ej, obudź się! Żadne Rio! Kurytyba!
50 metrów kwadratowych zieleni na mieszkańca. 100 razy więcej niż 100 lat temu. Rekord!
Jak mogliśmy zapomnieć w naszym projekcie o zieleni? To takie ważne. Spójrz, jak tu mieszkańcy o nią dbają, jak czują się za nią odpowiedzialni. Posadzili aż 1 000 000 drzew.
Milion drzew, bójda, niby gdzie?
Tę zieleń podarował Kurytybie Jaime Lerner, architekt i burmistrz tego miasta, w którym każda mniejszość ma prawo głosu.
Do dziś nie wiedziałem, że dzisiejsze tereny zieleni mają ciekawą historię. Któregoś dnia bezrobotni młodzi ludzie, rozwścieczeni pięknem parków w bogatych dzielnicach w porównaniu z brzydotą i nędzą ich przedmieść, zaczęli wszystko niszczyć. A burmistrz, zamiast ukarać, zatrudnił ich jako ogrodników i przewodników. I wszystko gra. Mają pracę, która im się podoba. Rozwiązano także drugi problem. Problem komunikacji miejskiej. Autobusy przewożą 1,5 miliona pasażerów dziennie. Autobusy są tanie, wydzielają niewiele spalin, no i kosztowały miasto 300 razy mniej niż metro.
Zdaje się, że wiele krajów chce je mieć u siebie. Bogota w Kolumbii, Meksyk, Los Angeles w USA, a nawet Republika Południowej Afryki.
Ej, nie tak szybko! Mam dość tego roweru. Nie możemy zwiedzić miasta klimatyzowanym samochodem, jak wszyscy szanujący się turyści.
Nie, nie możemy. Tu wszyscy jeżdżą rowerami.
Tu nie ma nic ciekawego. Sam nie wiem, po co tu przyjechałem.
Nikt ci nie kazał.
Jeśli chcesz, moglibyśmy zobaczyć centrum odpadów. Widzicie? Tutaj odpady są traktowane jak wtórne surowce. Wszystko jest wykorzystywane. Bo nawet to, co musi zostać spalone, jest źródłem energii.
Nareszcie odpocznę. Długo musiałem...
<laughs> Prawdziwy turysta. Chciałbyś wszystko zobaczyć, nie wstając z fotela, prawda?
Zobaczcie, Centrum Wiedzy, biblioteka, internet i wszystko, czego trzeba, żeby móc się uczyć.
To miasto ma się czym chwalić. Transport, utylizacja odpadów, zieleń, polityka społeczna, ale nie korzysta z energii odnawialnej. Nigdzie nie widziałem baterii słonecznych ani wiatraków w mieście, ani na morzu.
Jesteśmy w BZ, pierwszym w pełni samowystarczalnym, nowoczesnym osiedlu Londynu. Prawie nie wytwarzamy zanieczyszczeń i nie korzystamy z zewnętrznych źródeł energii. Nasze potrzeby zaspokajają baterie słoneczne, kominy służą chłodzeniu i ogrzewaniu mieszkań, a ogrody tarasowe są izolacją. Zbieramy deszczówkę i oczyszczamy zużytą wodę.
W naszym projekcie zapomnieliśmy o oczyszczaniu zużytej wody. Co do reszty to...
Nasze nieliczne samochody doładowują baterie na parkingach, a jeśli chodzi o artykuły spożywcze, to rolnicy dostarczają nam prosto z pól ekologiczne jarzyny i owoce.
Co to w ogóle ma być? Za małe jak na wioskę.
I co z tego? To niepodważalny dowód zrównoważonego rozwoju. Będzie inspiracją dla wielu krajów. Opowiem wam o jednym z nich. O Chinach. Ale najpierw obejrzymy krótki reportaż nakręcony w tym dalekim kraju przez naszych przyjaciół.
W najbliższym czasie Chiny wybudują w pobliżu Szanghaju największe ekologiczne miasto na świecie – Dongtan, dla 500 000 mieszkańców. W Chinach jest wiele megamiast, ale stłoczeni ludzie już się w nich nie mieszczą. Szanghaj, Pekin, Hongkong, Kanton i wiele innych. A niebawem powstanie 30 nowych miast, aby przyjąć 400 milionów chłopów, którzy będą do nich migrowali.
400 milionów. Wyobrażacie sobie? Muszą zbudować miasto wzorcowe, wolne od zanieczyszczeń, samowystarczalne, ze środkami lokomocji o napędzie wodorowym.
Ale mistrzu, mówiłeś, że minie wiele lat, zanim uda się korzystać z tego źródła energii.
Ale jak oni mówią, że to zrobią, to pewnie zrobią.
Wybrano miasto Dongtan, a że w Chinach wszystko szybko się dzieje, budynki 6- i 8-piętrowe już stoją. Na dachach specjalna trawa i baterie słoneczne.
A czy wiatraki nie byłyby lepsze?
Zapewniam was, że wiatraków też nie zabraknie.
Spróbuj, ale uważaj. Pamiętaj, jedź ostrożnie.
Wtórnie używane. Woda i odpady, rowery, skutery elektryczne, rolnictwo biologiczne. Wszystko gra.
W Londynie prawie wszystko już działa, mistrzu.
Tak, z tym, że tutaj ma to być wprowadzone w życie w mieście dla 500 000 mieszkańców.
Mam nadzieję, że to będzie dobrym przykładem.
Powiedz, mistrzu, co to będzie, jeśli na całym świecie tylu ludzi wyemigruje do miast? Gdzie oni się pomieszczą?
Na górze.
Wszędzie na świecie rosną wieżowce. Zostawmy wszystko, co nie osiąga 500 metrów, którą to wysokość nieznacznie przekracza centrum finansowe na Tajwanie. W Hongkongu jest 7000 wieżowców. Landmark miał być najwyższym na świecie, ma 574 metry. Ale pionowe miasto w Moskwie, które ma 600 metrów, chętnie przejęło ten tytuł, choć nie na długo. Od roku 2008 prowadzi Burj Dubaj, ponad 800 metrów i jest bezkonkurencyjnym wieżowcem na naszej planecie. Trzeba uczciwie przyznać, że z realizacją projektu bywa różnie, ale gdy stanie wieża tysiąclecia w Tokio, będzie miała 840 metrów, a mistrzyni wszystkich kategorii wieża Bionic w Hongkongu 1128 metrów. Słyszycie?
To są wspaniałe dzieła architektury. Zgoda, ale w miastach miliony ludzi będą szukały zwykłych mieszkań.
Taki wieżowiec jest jak miasto. Wszystko w nim znajdziecie. Biura, sklepy, mieszkania, ale spójrzcie na poczciwą wieżę Eiffla. Dobrze, możemy przejść do koncepcji japońskiej. Mega miasto, które ma 2 kilometry długości i tyle samo wysokości. Podoba się wam?
To świetny pomysł, ale co z ziemią uprawną? Czy jej nie zabraknie? Co ludzie będą jedli?
Kiedy zabraknie ziemi, ludzie przeniosą się na morze, zamieszkają na wodzie albo pod wodą.
Ja wolałabym chyba miasto pływające, takie jak to.
A mnie się bardzo podoba taki domek jak ten.
Jedno jest pewne, na wodzie na pewno nie zabraknie nam miejsca. <laughs>